Hejka, cześć. W dzisiejszym wideo chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób korzystać z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Chodzi o ZUS oczywiście i profil e P U E. Co nam tak naprawdę tutaj to daje i jak się zarejestrować i jak się zalogować do tej platformy. Na początek musimy wejść na stronę zus kropka p l. Właśnie taką stronę mam w tej chwili już tutaj otwartą. Następnie w, tutaj w górnej części ekranu, po prawej stronie, znajdziemy taką informację: zarejestruj się w P U E. Klikamy i mamy tutaj trzy możliwości rejestracji, trzy sposoby do wyboru. Dla Ciebie, czyli pierwsza opcja, to jakby dla osób prywatnych, dla przedsiębiorców i dla firm. Najczęściej korzystające i przeze mnie omawiane w filmie będzie opcja pierwsza, czyli dla Ciebie. Klikamy to i przechodzimy w dalszy etap rejestracji. I tutaj mamy trzy możliwości, aby kontynuować dalej proces ten rejestracji. Trzy możliwości po prawej stronie w sposób łatwy, powiedziałbym, nam, no, istnieją po to, aby nam ułatwić tutaj tą rejestrację bez możliwości odwiedzania placówki ZUS tam fizycznie w, w, w tym budynku. Pierwsza możliwość, która tu jest nam zaprezentowana, udostępniona, jest to opcja poprzez profil zaufany. ZUS daje nam taką możliwość, czyli jeżeli mamy profil zaufany, yy, możemy tutaj wejść i z takiego profilu, poprzez ten profil zaufany zarejestrować się yy, właśnie do platformy ZUS. To jest ta opcja, którą dzisiaj Wam tutaj pokażę w tym filmie, czyli profil zaufany, logowanie się przez gov kropka p l. Sprawdzę, czy tą możliwość nam tutaj da. Banki, które posiadają, posiadają opcję profilu zaufanego u siebie w swojej usłudze i udostępniają profil zaufany. Jest to właśnie Bank Polski, P K O, T P K O z Bykiem, Inteligo, BOŚ Bank, B N P Paribas, Bank Spółdzielczy, Voleo Bank, Alior Bank, Millenium, Credit Agricol, mBank i Banki Spółdzielcze, czy Grupa Banków Spółdzielczych. Jak również ta opcja poprzez stronę rządową gov kropka p l też na pewno ułatwi nam życie i ułatwi załatwienie wielu spraw urzędowych, nie tylko ZUS-u, ale wiele innych. I jeżeli nie masz, jeżeli nie posiadasz konta w tych bankach, które w tej chwili tutaj widzisz na, ekranie, to zachęcam do założenia tego konta jak najszybciej. Linki do tych kont, do założenia konta w danym banku, w tych powyższych bankach, które są tutaj pokazane, znajdziesz w opisie filmu. Zachęcam do założenia takiego konta na którymś z tych banków, jeżeli nie posiadasz, oczywiście jeżeli nie posiadasz, ponieważ na pewno usprawni i przyspieszy nam to załatwienie wielu spraw urzędowych. Ok, przejdźmy dalej. Jesteśmy już tutaj na tym oknie. Ja akurat posiadam tutaj konto i usługę profilu zaufanego w mBanku i z takiej opcji w tej chwili skorzystam. I co musimy zrobić? Kliknąć tutaj w tą ikonkę mBank. Po kliknięciu, po kliknięciu w tą ikonkę zostaniemy przeniesieni do, w moim przypadku do mBanku, a w Twoim przypadku do Twojego banku, który świadczy usługę profilu zaufanego. W tym procesie będzie to wymagało zalogowania się do serwisu transakcyjnego, więc jeżeli wyskoczy Ci okienko podaj identyfikator, hasło i zaloguj się do serwisu transakcyjnego, to właśnie tak musi to być. No na pewno jest to bezpieczne i na pewno możemy być spokojni, a żeby mieć pewność, po lewej stronie możemy sobie sprawdzić tutaj ikonę w pasku adresu internetowego, czy mamy ikonę, ikonkę kłódki, pewności, że jest wszystko w porządku. Czyli logujemy się do swojego serwisu transakcyjnego, swojego banku. Tam będziemy musieli wyrazić zgodę na udostępnienie administracji publicznej swoich danych i tam będzie informacja, w jakim celu, czy komu to jest udostępniane i w jakim celu. Ja postaram się tutaj zaznaczyć to, yy, zaznaczyć to tutaj takim czerwonym, yy, czerwonym prostokątem, czerwonym kwadracikiem, bo ta informacja jest, yy, będzie widoczna też dla Was dla, tutaj na tym ekranie. I w tym przypadku jest napisane, że jest to udostępnianie w celu yy, P U E ZUS, czyli w celu założenia tego yy, rejestracji i założenia konta P U E. To tak dla pewności informacyjnie musimy wyrazić zgodę, zaznaczyć wszystkie tutaj te ptaszki i wyrazić zgodę na udostępnienie tych danych. Następnie kolejnym krokiem będzie potrzeba zalogowania się do, na telefonie komórkowym, na swoim smartfonie do aplikacji mobilnej swojego banku, czyli w moim przypadku będzie to mBank. Musimy się zalogować. Tutaj wrzucę dla uściślenia jakąś grafikę z, ze smartfonem, bo nie chciałbym tutaj pokazywać jakby swojego, swojego telefonu z wiadomych powodów. I na telefonie, na swoim smartfonie, po zalogowaniu się do aplikacji mobilnej będziemy mieli informację, że musimy zaakceptować operację z dnia taką a taką i tam będzie informacja na dole, że wiąże się to z loginem gov kropka p l dla celów założenia P U E ZUS, dla celów założenia konta ZUS-u. Będziemy mieli na ekranie swojego telefonu taką też informację. Wystarczy kliknąć zatwierdź, operacja jest przyjęta i, i po tym procesie dostajemy informację, że rejestracja została wykonana czy dokonana przy użyciu login gov kropka p l, czyli przy użyciu profilu zaufanego. Tą rejestrację czy potwierdzenie właściwie swojej tożsamości wykonałem poprawnie i w tym momencie dostaję informację, dostałem, że nie masz konta na portalu e P U E, jeśli chcesz założyć konto, wystarczy przycisk zarejestruj profil. Ten przycisk tutaj się pojawia, ten zielony po prawej stronie. Ten cały proces, który przed chwilą wykonałem, ten, te czynności, miały na celu potwierdzenie mojej tożsamości, bo tutaj o to tylko chodziło. Ma to na celu przede wszystkim to, aby nie chodzić do placówki, aby zaoszczędzić sobie czasu, nerwów i, i bycia tam fizycznie w, w budynku ZUS-u. Dlatego też ułatwieniem jest to, co prezentuję w dzisiejszym filmie. Jeżeli już dokonaliśmy te, tego potwierdzenia naszej tożsamości poprzez profil zaufany, klikamy zarejestruj profil P U E w ZUS-ie. Tutaj już są wszystkie moje dane, które udostępniłem. Wystarczy tylko uzupełnić resztę potrzebnych do kontynuowania rejestracji mojego profilu. Właśnie teraz to czynię. I tutaj na dole w ostatniej rubryce musimy utworzyć swoje własne hasło, czyli zdefiniuj hasło do profilu P U E. Hasło nie może składać się z Twojego imienia, z Twojego nazwiska i z Twojej daty urodzenia, ponieważ zostanie odrzucone. I musi być minimum osiem znaków, musi zawierać wielkie litery, musi zawierać małe litery, musi zawierać cyfry oraz znaki specjalne. Czyli jeżeli trzy wymagania zostaną spełnione, to wtedy hasło zostanie jakby poprawnie utworzone. Jeżeli nie spełnimy któregoś z tych warunków, to na pewno tego hasła nie uda nam się tutaj stworzyć.
Po utworzeniu hasła pokaże się nam tutaj po prawej stronie, pokażą się zielone ptaszki, czyli informacja, że spełniliśmy wszystkie trzy warunki, co bardzo ważne, bo ktoś, nie zwracając na to uwagi, będzie cały czas klikał tam OK, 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 czy, czy będzie chciał kliknąć dalej, dalej, a nie będzie miał takiej możliwości, ponieważ źle zostało utworzone hasło, więc musimy o tym pamiętać. Następnie w, da- w dalszej kolejności powtarzamy utworzone hasło wcześniej. Musimy zapoznać się z regulaminem i zaakceptować go. Jeżeli wszystko wykonaliśmy, klikamy po prawej stronie tutaj w ten taki pomarańczowy kafelek, zarejestruj profil. W następnej kolejności musimy podać, musimy podać kod, który otrzymamy na maila. W moim przypadku, bo ponieważ podałem maila, to otrzymam ten kod na maila i tak otrzymany kod odczytujemy sobie ze, ze swojej skrzynki pocztowej mailowej i przepisujemy lub wklejamy w to pole, które, które mamy tutaj przewidziane na wpisanie właśnie tego kodu. Jeśli jest wszystko ok, przyszedł nam ten, ten kod na wskazany mail, wpisaliśmy go, wprowadziliśmy, to klikamy po prawej stronie w pomarańczowy kafelek weryfikuj. Natomiast jeżeli nie otrzymaliśmy żadnego kodu albo nie możemy go jakoś znaleźć, to możemy tutaj kliknąć pod spodem yy, wyślij nowy kod albo cofnąć się i do rejestracji i zmienić na przykład adres mailowy na telefon lub na inny adres mailowy, bo jeżeli nie masz skrzynki mailowej na gmail kropka com, tylko jakiś inny O dwa czy, czy tam W P kropka P L i jakieś tam inne, warto przeszukać taką pocztę swoją na swojej skrzynce mailowej w dziale spam lub jak, jakimś tam innym katalogu, a jeśli w ogóle to nie będzie przychodziło, to wtedy ewentualnie pozostaje nam skontaktować się z ZUS-em. To tak woli informacji. Ja mam na gmail kropka com i nie mam z tym nigdy problemu. Tak informacyjnie. Wszystko się zgadza, klikamy weryfikuj i jest informacja na ekranie zawierająca nasz login do profilu. Z wiadomych powodów tutaj Wam tego nie pokażę ze względów bezpieczeństwa, ale po weryfikacji na pewno otrzymamy login, dzięki któremu później, czy za pomocą którego będziemy się logować do profilu e P U E, chcąc załatwić sprawy w ZUS-ie. I tak jak widzicie, potwierdzenie rejestracji loginu zostało wysłane na Twój e-mail, czyli mm, Resztę informacji znajdziesz sobie w skrzynce mailowej. Chciałbyś elektronicznie wysłać dokument do ZUS, musisz posiadać podpis elektroniczny. Właśnie założyłeś profil P U E. Jest informacja, że już ten profil mam. Masz już dostęp do informacji na swoim koncie ZUS. Aby móc wysyłać pośrednictwem P U E dokumenty do ZUS, musisz posiadać bezpieczny podpis elektroniczny lub jego bezpłatną alternatywę, czyli profil zaufany. Ja właśnie z takiej alternatywy korzystam, czy też właśnie skorzystałem. Załatwienie spraw urzędowych w tej chwili właśnie będzie sprawiało mi przyjemność w zusie. Ok, no dobrze, teraz spróbujemy się zalogować. Jesteśmy już zarejestrowani. Otwieramy stronę zus kropka p l i po prawej stronie jest kafelek Zaloguj się do P U E. Klikamy Zaloguj się do P U E. Wprowadziłem już swój login i hasło i klikam Zaloguj. I w tym momencie jestem już, jestem już zalogowany na platformie ZUS i mogę załatwić naprawdę wiele spraw, w ogóle nie wychodząc z domu. Tutaj po lewej stronie mm, widać między innymi jakie mamy możliwości i co możemy zrobić. Załatwić dokumenty i utrzymywać korespondencję z ZUS-em. Mamy też kreator wniosków różnych. Możemy załatwić taką, takie informacje jak pięćset plus, dobry start, rodzina, kapitał opiekuńczy, więc jest tutaj dużo możliwości. Drugą opcją tutaj jest Twój kwalifikowany podpis elektroniczny. Będzie na pewno do tego potrzebny dowód osobisty lub czytnik. Przypuszczam, że to jest najmniej używana opcja, bo do tego jest potrzebne albo urządzenie lub też podpis elektroniczny wraz z nowym dowodem osobistym, który udostępnia nam przejście przez ten proces. I nareszcie trzecia opcja, czyli poprzez Twoją bankowość elektroniczną. Myślę, że to jest prosty i łatwy sposób. Za chwilę do tego przejdę, ale jeszcze chciałbym wspomnieć jedną rzecz. Jeżeli nie będziemy mogli z tych, ani z pierwszej, ani z drugiej, ani z trzeciej opcji skorzystać, tych opcji, które mają nam ułatwić tutaj tą, tą rejestrację, możemy skorzystać, po prostu nie mamy ani profilu zaufanego, nie posiadamy podpisu elektronicznego, ani nie mamy bankowości elektronicznej. Zostaje nam jeszcze jedna opcja. Tutaj po lewej stronie ten taki pomarańczowawy kafelek do rejestracji.
Też możemy z tej opcji skorzystać, ja tylko na chwilkę tutaj kliknę, wypełniając te wszystkie pola, akceptuj-, akceptując i zapoznając się z regulaminem. Jednak ta opcja wymaga odwiedziny właśnie w placówce. Bezpośrednio, fizycznie musimy się tam znaleźć, aby rejestrację taką dokończyć, ponieważ no, instytucja ZUS nie, nie wie, z kim ma do czynienia. Musimy jakby być tam fizycznie, aby tą potwierdzić, zaakceptować jakby tutaj tą, tą rejestrację, że, i potwierdzić, że my to my. Natomiast tutaj te opcje po prawej, czyli profil zaufany, Twój podpis elektroniczny i Twoja bankowość elektroniczna, nie wymaga pójścia do placówki, ponieważ naszą tożsamość już jest potwierdzona i zweryfikowana przez, bądź to przez, bądź to tutaj przez stronę rządową gov kropka p l, dzięki naszemu nowemu dowodowi osobistemu tutaj w tej drugiej opcji i w trzeciej opcji naszą tożsamość potwierdza bank. Banki, banki, które świadczą taką usługę. Za chwilę jakie to są banki, to też powiem. Tak więc podsumowując, na ekranie po lewej tutaj pomarańczowy kafelek to wypełniają osoby, które nie mają jakby innej możliwości i wiąże się to z pójściem do placówki zusu. A jeżeli chcemy sobie ułatwić i mamy którąś z tych trzech możliwości do realizacji po prawej stronie, to jak najbardziej na pewno nam to ułatwi i zaoszczędzi czasu. I też właśnie tą jedną z tych możliwości będę prezentował w dzisiejszym filmie. A więc przechodzimy do rzeczy. Wybieramy Twoja bankowość elektroniczna. Z tego względu, że opcja trzecia nie daje mi możliwości realizacji jakby dalszego procesu tutaj tej, tej rejestracji, ponieważ nie mam konta w tych bankach, czyli Inteligo, City Handlowy, Millenium, BOŚ, Bank Polski, I N G, Bank Śląski. Nie posiadam żadny, w żadnym z tych banków konta, dlatego też będę musiał spróbować to zrobić poprzez profil zaufany, bo takowy posiadam. Natomiast jeśli chcielibyście w ten sposób korzystać, a, a nie macie w tych bankach swojego konta, to W opisie filmu będą linki umożliwiające założenie takiego konta, do czego zachęcam, bo na pewno nam to ułatwi życie w przypadku pobierania jakichś świadczeń, czy to zasiłków rodzinnych, czy to zasiłków pięćset plus na dziecko i innych tego typu rzeczy. Na pewno nam ułatwią, a potwierdzanie przez bankowość elektroniczną przyspieszy po prostu cały proces. Także jeżeli nie masz konta w bankach, które tutaj widać na ekranie, to znajdziesz je w opisie pod spodem pod filmem. Wszystkie, wszystkie kroki, o których mówię, możemy też znaleźć na stronie zusu. Jest taka broszura, która informuje, jak postępować krok po kroku, czyli jak się zarejestrować, jak się zalogować, jakie ustawienia, ustawienia profilu i tak dalej. Też tutaj znajdziemy wszelkie informacje, które, które po prostu nam pomogą przebrnąć przez ten cały proces rejestracji. Jak mi się uda, to podłączę ten plik pod filmem z możliwością ściągnięcia. Nie wiem, czy mi się to uda, ale spróbuję. I tu jest krok po kroku wszystko opisane. Myślę, że pomogłem. Koniecznie zostawcie komentarz pod filmem, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do następnego wideo. Cześć!